Dobry wieczór o tej porze, po zmianie czasu chyba tak trzeba powiedzieć.
Dobry wieczór.
Barbara Fedaniu, Fedoniuk, witam cię serdecznie, Basiu, piona.
Witam Cię, Mariuszu. No, niesamowite jest to, że Ty ze mną przeprowadzasz wywiad. Ja przez trzydzieści lat przeprowadzałam wywiady z ludźmi. I, i kto to mówi?
I kto to mówi?
W Radiu Wama, w Radiu Olsztyn przez lat szesnaście.
Mhm.
I całe moje życie składało się, zawodowe życie oczywiście, z, prze-, z, roz-, z przeprowadzania wywiadów.
Z, z przeprowadzenia wywiadu.
Nosił wilk razy kilka, ponieśli Fedoniuk.
Ponieśli wilka. Basia Fedoniuk, dziennikarz radiowy, telewizyjny, producent radiowy i telewizyjny. Coś jeszcze mógłbym dodać?
Tak, producent radiowy i telewizyjny, onegdaj jeszcze prezenterka w telewizji Polsat. Mało kto to pamięta.
I kuleczki lotto.
I słynne kuleczki, które się rozsypały. I jak mnie o to zapytasz, to ci przegryzę tętnicę.
Dobra, żebym tylko nie zapomniał. E, ale my jesteśmy na Zatorzu i o Zatorzu dzisiaj będziemy rozmawiać. Słuchajcie, nie wiem jak w ogóle jak nas widać, bo to taka techno...
A dzisiaj jest, dzisiaj jest nowa technologia, premiera.
premiera.
Zakup nie był drogi, ale istotnie tutaj polepszył jakość tego piorunującego programu Mariusza Bojarowicza, w którym mam przyjemność wystąpić.
Nie. Zobaczymy. <laughs> Dobra, dobra. Zobaczymy, jak to będzie.
Jedziemy po Zatorzu.
Jedziemy, ruszamy po Zatorzu. Dlaczego po Zatorzu? Dlatego, że czternastego listopada w kinie Helios wieczorem odbędzie się premiera filmu e, nagranego przez ekipę pod kierownictwem e, Basi Fedoniuk.
Tak jest. O osiemnastej. Moim. Mhm.
Filmu poświęconego Zatorzu i ludziom Zatorza. Tym, którzy, można powiedzieć, historię Zatorza tworzyli, ludziom, którzy na tym Zatorzu mieszkali i ludziom, którzy y, chcieli to Zatorze przypomnieć. Ty jesteś Zatorzanką, skoro wziąłeś...
Nie, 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 nie. Y, to dokładnie tak, jak powiedziałeś, ale rozszerzę troszeczkę mm, tę wypowiedź. Otóż dokładnie jest to siedmiu panów.
Mhm.
Y, jest to pierwsze pokolenie y, dzieci, <clears throat> źle powiedziałam, jest, mamy siedmiu bohaterów. Ja przeczytam, kto to jest.
Mhm.
To jest Wojtek Borkowski, znany olsztyński poeta, <clears throat> pedagog. To jest Tadeusz Bury-Burniewicz, grafik, artysta, malarz. To jest Władek Katarzyński, znany wszystkim dziennikarz, były już <clears throat> znaczy Gazety Olsztyńskiej, tak.
Gazety Olsztyńskiej.
To jest Wiesław Pancer, ekonomista i prezes Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji.
Wodociągu.
Mirek Siedler, aktor i dyrektor teatru imienia Sewruka w Elblągu. Tomek Siutkowski, też znany dziennikarz, wydawca, filmoznawca, redaktor, dokumentalista i Mietek Wieliczko. No Mietek Wieliczko jest chyba Najwspanialszym fotografem, fotografikiem utrwalającym piękno Warmii i Mazur, bo on, tak jak podkreśla, fotografuje tylko Warmię i Mazury.
Mhm.
I to wszystko są dzieci tego pierwszego powojennego pokolenia, które osiedliło się tuż po wojnie właśnie na Zatorzu.
Bo po wojnie Olsztyn zaczynał się na Zatorzu.
I kończył, <laughs> tak mówią oni.
Mhm.
I to są wszyscy, wszystkie te postaci, wszyscy ci panowie są dziećmi kolejarzy. Wszyscy pochodzą skądś. Burniewicze przyjechali z Wilna bodajże. Rodzice Władka Katarzyńskiego przyjechali z Białegostoku. Ojciec pana Pancera przyjechał z, Kam- z Hamburga, tam siedział w więzieniu w czasie wojny. Rodzice Mirka Siedlera przyjechali z Białorusi. Tomek Siutkowski, jego rodzice przyjechali z Warszawy po Powstaniu Warszawskim, szukali miejsca, miejsca na ziemi. Mam, mama Mietka Wieliczko też chyba z Wilna, dokładnie nie pamiętam. I oni opowiadają o tym Zatorzu ich dzieciństwa. I muszę ci przyznać się, że trochę zaczęłam inaczej patrzeć na tę dzielnicę.
Bo ty powiedziałeś, że nie jesteś zatorzanką w sensie takim, że nie...
Ja mieszkam na Zatorzu, tak.
Ale mieszkasz na Zatorzu, nie pochodzisz z Olsztyna, bo, bo nie pochodzisz z Olsztyna, ale jak przeprowadziłaś się do Olsztyna, to od razu na Zatorze?
Tak. Nie, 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 nie. Najpierw, o, myśmy wędrowali z mężem, wiesz, to były i Jaroty, i ulica Warszawska, i teraz ulica Oficerska, piękna, jedna z najpiękniejszych ulic chyba w mieście.
Mhm. To, to, to co się zmieniło w tym postrzeganiu Zatorza?
E, co się zmieniło w moim postrzeganiu Zatorza po rozmowie mm, z moimi bohaterami? Bo wiesz, jest tak, że każde miasto ma swoją taką szemraną dzielnicę, nie?
Mhm.
Y, powiedzmy, że w Nowym Jorku jest to Harlem czy Bronx, y, w Warszawie to Praga, w Łodzi Bałuty i w Olsztynie taką szemraną dzielnicą było Zatorze. Y, słynne są opowieści o tych bójkach, walkach dzielnicy na dzielnicę. Mietek Wieliczko opowiada taką historię, jak to kiedyś do jakiejś tam bójki doszło. Nasi zostali pobici, nasi, czyli zatorz-, zatorzacy, więc siła chłopa trolej-, trolejbusem wyprawiła się na kolonię mazurską, żeby spuścić łomot y, tam, ta, tamtejszym chłopakom.
Z Zatorza.
Nikogo na kolonii mazurskiej nie zastali. Wieść się rozeszła, że siła jedzie za, <laughs> z Zatorza, tak?
Z Zatorza ruszy.
I e, oni opowiadają też o, y, opowiadają o swojej codzienności, opowiadają o, o ważnych miejscach dla nich. Y, To, to wymieniają Wódek, wymieniają Górkę Jasia, właściwie Dołek Jasia, wymieniają jezioro Pereszkowo, wymieniają um, ogródek jordanowski, który jest tutaj, y, niedaleko klasztoru, wymieniają um, Kino letnie, na które chodzili.
Mhm.
Do, do W D K u był, w W D K u był pierwszy telewizor, więc tam chodzili oglądać bajki Disneya na przykład. Tomek Śródkowski o tym opowiada.
Mhm.
Opowiadają też o tym, że pomimo, że to był taki tygiel kulturowy, że to Zatorze było bardzo ze sobą zżyte, że na przykład matki nawzajem pilnowały dzieci. Niekoniecznie trzeba było opiekunki wynajmować, tylko była wielka życzliwość pomimo tego i każdy, każdy tutaj wniósł coś swojego. Warszawiacy wnieśli może sposób wychowania, Wilniucy wnieśli taką serdeczność, taką otwartość, takie ciepło i to się wszystko tak kotłowało. Potem wydarzyło się tak, że nagle chłopcy, koledzy z klasy zaczęli znikać. Na przykład kolega Rembacher chodził do klasy i wyjechał. Oni nie wiedzieli, dlaczego wyjechał.
Mhm. Mhm.
Takie, ta, takie to były czasy. Ja ich pytam...
No dobra, ale mm, no tak, bo nie zdradzajmy wszystkiego, nie? Bo przecież ten film wszystko...
Tak, tak, bo ja już się rozpędziłam i, i ponieważ żyję, żyję tym filmem...
No właśnie.
Yy...
Ale skąd wziął się pomysł? Jak to się, jak to, jak to się zrodziło?
Mhm.
No ty, ty miałaś taką myśl, żeby...
Nie, nie, nie.
Zd-
Pomysłodawcą był Józef Burniewicz, brat Tadeusza Burniewicza, który jest też satyrykiem, grafikiem, rysownikiem. I on się wychował wraz z trzema braćmi na Zatorzu. Była niezła ekipa tych Burniewiczów.
Czy byli grzecznymi?
Straszne łobuzy. <laughs> Tak, byli bardzo grzeczni, naprawdę. I jeszcze Mietek Wieliczko na jednym podwórku niedaleko z nimi się wychowywał.
No ale Mietek, Mietek to chyba spokojny, no taki niepozorny.
Tadek, wiesz co, tam spokojnych chłopaków nie było.
Nie było.
Józef Burniewicz wpadł na ten pomysł, żeby zrobić film właśnie o Zatorzu. I pierwotnie tytuł tego filmu miał brzmieć Magia olsztyńskiego Zatorza. Mi się ten tytuł nie podobał.
Mhm. Bo?
Wiesz co, bo czy jest ta magia? Oni twierdzą, że już nie ma.
Mhm.
Że może są jeszcze jakieś miejsca Żeromskiego, te domy z czerwonej cegły, yy, że może tam się, możemy, możemy podjechać, yy, może tam jeszcze się tego ducha Zatorza można znaleźć, chociaż oni twierdzą, że już tej magii tu nie możemy skręcić.
Mhm.
Nie, możemy.
Nie, możemy, tylko potem będziemy stać, zresztą, Boże, wszędzie będziemy stać w korku.
W korku. A oni twierdzą, że już nie ma tej magii. Więc ja wymyśliłam tytuł Chłopcy z Zatorza, oczywiste skojarzenie z Chłopcami z Ferajny, filmu Martina Scorsese.
Mhm.
I Burniewicz wpadł na ten pomysł. Dofinansował nas Warmińsko-Mazurski Fundusz Filmowy.
Mhm.
To jest taka instytucja, dzięki Bogu, że jest nareszcie w Olsztynie, która fundusz powstał w dwa tysiące siedemnastym roku i dofinansowuje takie produkcje dokumentalne i fabularne, których akcja dzieje się tu, na Warmii i Mazurach.
Które? Mhm.
Przypomnę, że dofinansował znakomity film Cicha Noc, który zebrał chyba wszystkie nagrody, tak, i w Gdyni, i, i Orły.
Nagrody.
Uważaj. A zatem dostaliśmy dofinansowanie tegoż.
A to jest dokument, tak? To jest, to jest...
To jest dokument, tak. Trwa dwadzieścia siedem minut. E, o właśnie, i wjeżdżamy w ulicę Żeromskiego, która, jak twierdzą moi rozmówcy, tu, właśnie tu zachował się klimat dawnego Zatorza.
Mhm. Czerwona cegła dawna.
I tam są takie w środku jeszcze, o nie ma już, już są nowe bloki, ale może tam takie zabudowania gospodarcze. Tam kiedyś y, zwierzęta takie gospodarskie, y, wiesz, hodowano w tych przybudówkach.
Mhm.
No może tu właśnie, no.
A jak oni, twoi bohaterowie, opowiadali o swoim życiu, to też pewnie opowiadali o swoich ulubionych miejscach na olsztyńskim Zatorzu.
Mhm. Tak, tak.
Mieli takie ulubione miejsca, gdzie się spotykali, a czy były takie, nie wiem, bandy na Zatorzu, które wzajemnie, czy to była sztama między wszystkimi młodymi mieszkańcami?
E, ci moi bohaterowie, y, znaczy oczywiście były bandy, y, ale tam pada takie zdanie. Za torami to był wróg. Nie wiadomo dlaczego.
Mhm.
Ale ci za torami to byli wrogowie i na przykład często oni stawali sobie przy moście tym kolejowym i rzucali kamienie. I tamci się odzywali, <laughs> ci, którzy odrzucali.
Odrzucali.
Nie wiadomo dlaczego, ale to był wróg. Z tym, że te legendy o tych takich, wiesz, bójkach takich na śmierć i życie, pewno i takie były. Ci moi bohaterowie nie uczestniczyli w takich, to były raczej takie, no generalnie nie można było odmówić się bicia. Jak zostałeś wyzwany, to niestety musiałeś w takiej bijatyce wziąć udział. Yy, o, o, niehonorowo było odmówić, tak, tak.
Niehonorowo.
Yy, no i tam tak do pierwszej krwi generalnie.
Mhm.
Yy, o ulubionych miejscach już mówiłam, ale oni wymieniają właśnie yy, Górkę Jasia, gdzie zjeżdżali na nartach, Wódek, yy, cmentarz, yy, ten, to, tą alejkę taką cmentarną, która od woj- do Wojska Polskiego dochodzi.
Mhm.
Yy, wymieniają kino letnie, ogródek jordanowski, a, yy, a przede wszystkim okolice dworca. Yy, ba, wszyscy, tak jak wspomniałam, rodzice moich bohaterów byli związani w jakiś sposób z, kolej, z kolejnictwem. Kolej, ro, rodzice najczęściej byli ojcowie kolejarzami.
Wszyscy też wspominają, nie wiem, czy ty wiesz, była tutaj orkiestra kolejowa.
Tak.
Ta orkiestra kolejowa cieszyła się ogromnym szacunkiem i taką estymą. Nie pamiętam, do którego roku ona istniała, ale te dzieci uwielbiały występy tej orkiestry kolejowej. To było wielkie święto, jak ta orkiestra występowała. I to też ta orkiestra wpisywała się w magię tego klimatu. Myślę, że to były czasy, zresztą i moje, i twoje dzieciństwo też toczyło się na podwórku, prawda?
Mhm. W odróżnieniu od dzieciństwa dzisiejszych dzieci i młodzieży, które często niestety czas spędzają w domu przed komputerem.
Generalnie większość. A, a no nie wiem, wisiałeś trzepakiem głową w dół?
Mhm. No, zdarzało się.
Nie? Zdarzało się.
Cały dzień na rowerze.
I z kluczem na szyi, nie?
Tak jest.
I było, i było to wspaniałe dzieciństwo, jak i oni właśnie mieli... Mm, oczywiście teraz, wiesz, po latach to się, y, po latach to się wszystko idealizuje, ale y, wszyscy ci moi bohaterowie to są teraz y, humaniści. Oni się wyrwali z tej dzielnicy, oni osiągnęli sukces, skończyli studia.
Mhm.
Y, nie były to bogate rodziny.
No bo ich historie to są historie pozytywne, prawda?
To są pozytywne.
Bo też wielu mieszkańców tej dzielnicy, zresztą jak i innych dzielnic, no aż tak fajnie nie skończyło.
No nie, no nie, ale y, dla, dlatego właśnie wybraliśmy y, tych, którym się udało. Oczywiście tych nazwisk y, jest znacznie więcej. Y, trzeba było dokonać jakiejś selekcji, więc metodą y, zastanawialiśmy się, kto ma, y, po pierwsze, kto będzie chciał wziąć udział, y, po drugie, y, chcieliśmy też pokazać y, jakieś takie barwne postacie, prawda?
Mhm.
Takie, które właśnie skądś przybyły, które mają coś do powiedzenia, które osiągnęły w życiu sukces i mam nadzieję, że to nam się udało.
Mhm.
Jest to pierwszy y, dokument, y, bo filmów telewizyjnych, programów zrealizowałam setki przez y, okres swojej pracy zawodowej, ale jest to pierwszy dokument, tak duża forma. Y, reżyseria i scenariusz Józef Burniewicz, podkreślam. Ja robiłam wywiady, montowałam to, y, no i cała ta ekipa nasza producencka pracowała nad tym, żeby był efekt.
Jesteś zadowolona z tego efektu?
Wiesz co, ja to oglądałam tyle razy, ja już znam na pamięć, ale mój mąż to obejrzał i powiedział, że się broni, że jest fajne.
Mhm. No dobra, to teraz zobacz. Zatorze to nie jest jedyne fajne miejsce w Olsztynie, a nie kiełkuje ci taki pomysł, żeby może ruszyć z kamerą w inne miejsca takie, które mają w Olsztynie swoją historię?
Jest... Nie, kiełkuje mi zupełnie inny pomysł, ale na razie go nie zdradzę. Też na dokument związany z Olsztynem. Yy, zupełnie inny pomysł, chociaż Józek Burniewicz yy, twierdzi, że powinniśmy teraz zrobić film Dziewczęta z Zatorza.
Mm.
Pewno też znalazłoby się dużo ciekawych pań, bohaterek, które stąd pochodzą, tu się urodziły, tu wychowały, a osiągnęły sukces. Jeszcze jeden z moich bohaterów mówi, yy, bo pytam, Co Zatorze im dało? I oni podkreślają, że zahartowało ich, dało im siłę. W trudnych chwilach potrafili, wiesz, przeciwstawić się przeciwnościom losu. I któryś z nich mówi, tu się czaiło coś ciemnego za plecami. Tu się trzeba było uważać i trzeba było e, uczyć się, trzeba było postawić na swoim, żeby tu nie zostać.
Trzeba było uważać cały czas. Mhm.
Żeby nie skończyć, no wiesz, można różnie skończyć, no ale niektórzy skończyli z nożem w plecach na przykład. Także tak, Mariuszku.
No fajnie, to, to na pewno będzie ciekawa historia. Przypomnę, czternastego listopada.
czternastego listopada, godzina osiemnasta, Kino Helios, premiera e, filmu Chłopcy z Zatorza.
A to będzie okazja do tego także, żeby porozmawiać o filmie, czy z bohaterami?
Ubum! E, tak, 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 tak. Będzie okazja, żeby porozmawiać o filmie. E, będzie spotkanie z twórcami, czyli ze mną. <laughs> Haha, bardzo śmieszne. Ja to będę pro...
Czyli przynoście kwiaty.
tak, będę prowadzić i będę ze sobą rozmawiać, zadawać sobie pytania, takie jak ty mi teraz, e, co ci się podobało w bohaterach i tak dalej. Wszystko mi się podobało. Bohaterowie są cudowni, kochani i naprawdę mogę tylko takie filmy robić dokumentalne.
No właśnie, bo no co tu dużo mówić, kiedy bohaterami są fajni, ciekawi ludzie, to sama przyjemność, to się samo robi, prawda?
To się wiesz. Ale Mariusz, ty jesteś radiowcem y, y, pewno z dłuższym stażem radiowym niż ja, chociaż nie wiem, a nie będziemy sobie wieku wypominać.
Tak jest.
Co jest najtrudniejsze w tej sztuce? Bo też się tym zajmujesz. Będziesz mnie montował.
No to znaleźć kogoś ciekawego.
Nie, nie. Montaż. Montaż. Każdy z moich gości mówił czterdzieści minut. Mniej więcej.
Mhm.
Z czterdziestu minut musisz wybrać kilka minut.
siedem razy cztery, dwieście osiemdziesiąt minut. Jasne.
I to e, przez lata pracy w radiu, nie wiem, czy ty masz to samo, że jak ktoś e, udziela ci wywiadu, na przykład ja teraz, to już masz e, w głowie montaż i już mówisz tak, to nie, to nie, to nie, tu ględzi, to na drzewo, to na drzewo, to na drzewo.
Tak, widzisz, gdzie taśma spada.
O, to zdanie wchodzi. Masz to?
Mhm.
Jest to też nasze zboczenie zawodowe. Ja też jak rozmawiam z moimi gośćmi, to od razu wiem, które zdanie wchodzi, które nic nie wnosi. I naj, naprawdę to, żeby wyłuskać y, te najciekawsze wypowiedzi, które jednocześnie oddawałyby klimat Zatorza, no to się trochę nam, to się trochę namęczyłam. Wiesz co, tutaj koło tego kościoła Świętego Józefa był taki dom z lwem, przepiękny dom, mieszkał w nim Tomek Siutkowski.
Mhm.
Ten dom już nie istnieje. Po wojnie Kościół bardzo chciał go odzyskać.
Ale zobacz, jak pięknie oświetlone dzisiaj.
Dzisiaj pięknie.
Zachodzącym słońcem. No nie pokażemy wam.
No nie pokażemy, gdyż, bo...
Gdyż bym musiał kamerę przekręcić i nie byłoby widać ciebie.
Ale może kościół jest y, lepiej oświetlony niż ja.
Następnym razem. No właśnie, zobaczymy, co wyjdzie z tego mojego oświetlenia.
To co, zapytasz mnie jeszcze o kulki, jak mi się przewróciły?
No dobra, Basiu, no słuchajcie, jeden z filmików na YouTubie, który na pewno w momencie, kiedy ten YouTube się rozwijał, powstawał, miał największą <laughs> oglądalność. Bo nie wiem, czy wiecie, Basia prowadziła losowania, to było lotto już?
Lotto, lotto.
No i co?
dziesięć lat.
I, i, i kulki się rozpo...
Nie, super było. Super było. Kul, ale wiesz, no ty teraz się śmiejesz, no.
Nikt by tego nie wymyślił.
Nikt by tego nie wymyślił, słuchaj, tam były takie zabezpieczenia, yy, że nas szkolili na różne sytuacje, jak się mamy zachować.
Ale nikt nie przewidział kulek.
Ale nikt nie, że jak ci mucha na przykład usi- usiądzie na nos, albo światło zgaśnie nagle, albo...
Mhm.
No ale nikt nie przewidział, że kulki się rozsypią. Kulki się rozsypały, gdyż jeden, tak, klapy nie zamknął z tyłu.
Ktoś nie zamknął?
I wiesz, jaki był mój największy problem?
Mhm.
Wtedy? Ja byłam na takich obcasach. Ja musiałam przejść z maszyny do maszyny pomiędzy tymi kulkami i strasznie bałam, że się po prostu przewrócę i że będzie na drugi dzień w Super Expressie.
Przewrócę. Ale udało się.
Prezenterka Lotto, nie dość, że się wysypały kulki, to wywinęła orła i po prostu wśród tych kuleczek, że tak będę się, wiesz, pląsać.
Kulki to chodzić na obcasach nie umie.
No kurczę, to było tak dawno, ale, ale to wiesz co, to, to jest takie przeżycie, że się tego nie zapomina, naprawdę.
Ale jest wspomnienie, nie? No powiedz, która prezenterka czy prezenter Lotto ma taki film?
E,
Poszukajcie na YouTubie. Jest?
e, no nie, nie, tylko mi się to przytrafiło. Nie wiem, takie mi się cudowne rzeczy przytrafiają w życiu, że kulki też mi się przytrafiły.
Basiu, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Wiem, że jesteś zawsze chętna do tego, żeby wspierać.
Tak, y,
Rozumiesz tę ideę.
jak najbardziej, jak najbardziej.
No i?
I wesprę pięknym prezentem, który dostarczą ci y, tomorrow.
Czym? <laughs> Może być, jakby brnęła. <laughs> Ale obiecywała, że będzie pamiętać.
Nie, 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 przysięgam naprawdę coś y, pięknego w ogóle w, w, z, z kolekcji moich, może, może książka, może być?
Mhm.
Jakaś fajna?
Wiesz co, to ja proponuję tak, przyroda, bo ty, wiele twoich filmów poświęconych jest przyrodzie.
Przy... Tak,
Dużo czasu poświęcałaś, spędzałaś w lasach.
tak, mam piękne albumy.
Mhm.
Tak, jestem taka leśna kobieta.
No to taki jakiś leśny prezent.
Leśny prezent będzie, obiecuję, promise. Yy, oświetlenie, oświetlenie troszeczkę yy, może yy, tak, nie, yy, bo też drogie nie było za bardzo, ale absolutka profeska, sto procent, sto procent.
Moje cudowne <laughs> światło. Dzisiaj testowaliśmy. Słuchaj, wieśniacko wygląda. Nie było drogie. No to się okaże. Ciekaw, ciekaw jestem, jak dzisiaj wrzucę te karty do komputera, co z tego wyjdzie, czy nie będę musiał jednak wrócić do firmy, która zapro- zaproponowała mi profesjonalne, aczkolwiek kilkanaście razy droższe od tego, które kupiłem w jednym.
Nieco droższe. Słuchaj, ale właściwie to po co to zamontowałeś? Żeby gość i ty lepiej się prezentował?
No zobacz, e, zmienił się czas,
A ty możesz...
a, a ja popołudniami e, najczęściej mogę nagrywać, e, no i chciałbym, żeby było widać to, co nagrywamy, bo to telewizja, nie radio.
Aha. No to telewizja, tak, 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 może.
Ale boję się, że Że jeden ten będzie za mało. No dobra, zobaczymy. Dziękuję Ci serdecznie.
Dziękuję Ci, Mariuszku, również, było mi niezwykle uroczo i miło.
Również bardzo się cieszę, że porozmawialiśmy, że pojeździliśmy po Zatorzu. Was zapraszamy czternastego listopada, Kino Helios, godzina.
Osiemnasta, pytasz mnie siódmy raz.
Premiera filmu. Już ustawiajcie się po zaproszenia, bo za kilka dni może być za późno. Dziękuję.
See you.
Do zobaczenia.